Potrzebujesz słuchawek, które dotrzymają Ci kroku na siłowni, bieganiu czy podczas jazdy na rowerze? Przychodzimy z pomocą. Słuchawki są zabezpieczone tak, aby nic się im nie stało podczas podróży. W naszym zestawie znajdziesz oczywiście wymienne gumeczki, jak i kabel do ładowania naszych słuchawek. Szybko sparuj swoje słuchawki za pomocą Bluetooth. Gwarantujemy stabilny sygnał oraz zasięg nawet na czterdzieści metrów. Nasze etui pełni rolę również powerbanka, czyli ładujesz nie tylko słuchawki, ale masz też zapas energii w kieszeni. Wbudowane przyciski w słuchawkach pozwalają na zatrzymywanie muzyki, przełączanie dalej, regulowanie głośności, odbieranie telefonów, a nawet włączanie Siri. Korzystaj z nich na co dzień tak, jak tylko chcesz. A muzyka brzmi tak, jak powinna. Podwójne membrany dostarczają głębokiego, pulsującego basu i czystych, wysokich tonów. Usłyszysz każdy szczegół, od cichego oddechu wokalisty po mocne uderzenie perkusji. A gdy bateria padnie, wystarczy je naładować w przeciągu piętnastu minut poprzez kabel. Odporne na pot, deszcz czy zachlapania. Świetne na trening, wypady outdoorowe czy deszczową pogodę. Używaj ich tak, jak chcesz. Setki recenzji potwierdzają jakość i satysfakcję. Twoja muzyka zasługuje na najlepsze słuchawki. Sprawdź już teraz.